Hejka, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja jestem K H T Marvel, a dzisiaj pokażę Wam moją stajnię dla hobby horse'ów. Pierwszym konikiem jest Kres. Jest to mój jedyny ujeżdżeniowiec. Jest naprawdę ładny i świetnie nadaje się do ujeżdżenia. Ma on siedem lat i jest rasy fryzyjskiej. Drugim koniem jest London, dopiero wczoraj go uszyłam. Ma on dziewięć lat, jest rasy K W P N i nadaje się do skoków zarówno i do crossów. Trzecim koniem jest Walex. Walex ma dziewięć lat, jest to ogier, nadaje się do skoków zarówno i do ujeżdżenia. Jest on rasy K W P N. Czwartym koniem jest Padam. Padam jest moim skokowcem. Ma, jest on rasy Kuc Connemara i ma on osiem lat. Piątym konikiem jest Vision. Vision jest rasy S P, czyli szlachetna półkrew. Jest on moim skokowcem i jest takim słodkim gniadoszem, ma realistyczne chrapki. Świetnie dogaduje się z Casimero. To jest mój najmniejszy konik, czyli dziewięcioletni Kaspian. Kaspian jest rasy kuc szetlandzki i nadaje się świetnie do niskich skoków. Jest bardzo, bardzo uroczy. To jest już ostatni z moich koników, czyli Angus. Angus jest fiordem, ma realistyczne chrapki, jak i irokeza, jak na fiordy przystało. Jest naprawdę słodziutki i jest on do skoków.
Teraz przechodzimy do mojego całego sprzętu. Zacznijmy od kantarów. Każdy z moich koni ma swój kantar stajenny.
Tutaj są moje zapasowe kantary padokowe, taki fioletowy, fioletowo-niebieski, taki kolorowy, czerwono-złoty, no i takie dwa, które dostałam od przyjaciółki, Hobby Horse by Ada, którą serdecznie pozdrawiam i polecam jej kanał. Teraz pokażę Wam moje kordea. To jest kordeo, które dostałam od koleżanki z klasy. Te dostałam od Hobby Horse by Ada, a te zrobiłam sama. Cały sprzęt ogólnie robiłam sama, oprócz tych poszczególnych rzeczy od mojej przyjaciół-, przyjaciółki. Tutaj mam moje halterki, czyli taki bordowy, taki butelkowo-zielony z plecionym nachrapnikiem i taki żółciutki. Teraz czas na napierśniki i wytoki. Ten dostałam od przyjaciółki, tylko niestety mi się popsuł. A już resztę robiłam sama. Tutaj mam taki trzypunktowy, taki ozdobny do kantara, taki zwykły czarny i jeszcze wytok taki szeroki.
Teraz przejdźmy do uwiązów. Ten dostałam od przyjaciółki, a tutaj jest reszta robiona przeze mnie, taki z łańcuszkiem, różowy, taki kolorowy i jakiś taki zwykły poszarpany z koniowiązu. Tu mamy moje nauszniki, czarne pikowane, turkusowe, chabrowe, białe na szydełku zrobione, te z flagą Włoch moje ulubione, haftowałam je chyba godzinę, takie kremowe i czarne na szydełku. Tutaj są moje wszystkie dereczki. Tutaj są moje wszystkie naczółki. Te są od koleżanki, a te na dole są do kantarków. Tutaj mamy ogłowie moje ujeżdżeniowe z lakierowanym nachrapnikiem i jest bardzo ładne. Prezentuje się, się tak. Tutaj mam moje ogłowie Casimero. Gdzieś mi wypadł do niego naczółek, będę musiała wpiąć z powrotem. Takie ze skośnikiem i szwedzkim nachrapnikiem. Tutaj mam ogłowie Londonka, ma taki piękny nachrapnik, zwykłe angielskie i do niego też mi gdzieś wypadł naczółek. Później Wam wkleję, jak wyglądają na koniach. Tutaj mamy moje ogłowie meksykańskie, też Wam wkleję, jak wygląda na koniku. No, ma taki złoty naczółek, jest naprawdę fajny. Jeździ w nim Padamek. Tu mamy moje chabrowe ogłowie, ma takiego ładnego charmsa, wkleję Wam, jak wygląda na koniku. Jest to ogłowie wszystkich koni i ma takie pojedynczo łamane wędzidło. Tutaj jeszcze w formie bonusiku zabieram Was na mój trening skokowy na Londonku. Tutaj go szykuję, tutaj już ma ubrane ogłowie i lecimy na trening. Ja już sobie wsiadłam. No to czas opowiedzieć teraz coś o Londonku. London jest naprawdę świetnym skokowcem. Cudownym, naprawdę jest mega wygodny. Tu już sobie najeżdżamy na stacjonatki. Tam mieliśmy na rozgrzewkę krzyżaczka czterdzieści centymetrów, a tutaj mamy już sześćdziesiątkę bodajże. Tak, tutaj mamy już siedemdziesiąt. Takie ćwiczenie mu zrobiłam z drążkami, ale naprawdę świetnie sobie radził. Tutaj mamy dziewięćdziesiątkę. No i nasz pierwszy metr. Oddał naprawdę świetne skoki.
Ja jestem już po treningu z Londonkiem. Londonek naprawdę świetnie spisuje się na wyższych przeszkodach. Skoczyliśmy dzisiaj sobie taki metr. Już wyżej nie chciałam go męczyć, bo ja też jestem po dłuższej przerwie, ale myślę, że coraz wyżej będziemy sobie skakać i myślę, że nawet dojdziemy do metr piętnastu jak z Padamkiem. My już sobie z Londonkiem wracamy do stajni. Tak to bym jeszcze go na padok wypuściła, ale naprawdę dzisiaj jest mokro, więc już wraca sobie do kumpli, do stajni.
Dziękuję Wam za oglądanie i papatki!